Chuj. Ładuje mnie.
Deszcz pada.
Z tego co pamiętam, to jestem w drewnianym domku z foliakiem obok.
Mikrofon?
Nie. Wy chuje.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
Kurwa. O suka! Rozpierdolę to od środka, kurwa!
Ale czekaj, gdzie ty jesteś?
Raz kozie śmierć. Wyciągnij zawleczkę. Połóż na ziemi. I spier... I teraz po powinno być osiągnięcie, kurwa. Wbiłeś komuś do bazy. Wale. Kto tam dzwoni? Matka.
Napierdalam właśnie w ściany z karabinu, a co chcesz?
O, czekaj, czekaj, o, czekaj, czekaj.
<laughs> Nie, nie mów tak, kurwa.
No, co tam, Matula? A nic, napierdalam z karabinu w ścianę. <laughs> Nic, sobie gram z Kubą.
Ty?
Jest! Wbijaj, panie! To ja, wbijaj.